Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pączki z ciasta francuskiego. Mam tutaj gotowe ciasto francuskie. Oj, trzeba ostrożnie rozwijać, bo troszeczkę ciasto, troszeczkę musimy zwrócić uwagę, aby te ciasto tak, ja je po prostu posmaruję białkiem i połączę w ten sposób. Tak, i mamy ciasto złączone. Jeszcze tutaj mam kawałeczek. I ciasto złożymy na pół. Będziemy wycinać kółka i smażyć na rozgrzanym oleju. U mnie olej już się w rondlu rozgrzewa. Pączki możemy zrobić z marmoladą, z bitą śmietaną lub z kremem. Ja na razie łączę ciasto francuskie. Tak ostrożnie musimy rozwijać, nie tak jak ja to zrobiłam. Tak, i teraz ciasto całe smarujemy białkiem. Całą powierzchnię. Ponieważ ono będzie składane, więc smarujemy całą powierzchnię i składamy na trzy części. O, tak. I mamy ciasto francuskie, mamy złożone. I teraz ja mam taką nie za dużą foremkę. Będziemy wycinać kółka w ten sposób i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Zawsze sobie niewielką ilość wrzucamy i sprawdzamy, czy ten tłuszcz już jest nagrzany. Ja to robię w ten sposób, że niewielką ilość ciasta wrzucam. Jeżeli ciasto wypłynie na wierzch, to świadczy o tym, że tłuszcz już jest rozgrzany i u mnie to też już widać, że tłuszcz jest rozgrzany. Tak, i ja już też wrzucam ciasto. I smażymy na złoto-brązowy kolor.
Na średnim ogniu. Tak, na złoto-brązowy kolor. Tak, pączki mamy usmażone, złoto-brązowy kolor i zdejmujemy na papier do pieczenia. Ja tak jak wspominałam, ja podam pączki z bitą śmietaną. Tak, teraz zrobię pozostałe ciasto. Teraz przygotujemy bitą śmietanę. Potrzebować będziemy szklankę, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, śmietany trzydziestoprocentowej i dwie łyżki cukru pudru. Ubijamy na sztywno, dodając porcjami cukier. Śmietanę już mamy ubitą, przełożymy do worka cukierniczego. Śmietanę przełożyłam do worka cukierniczego, odcinam końcówkę i teraz będziemy nadziewać pączki. Robimy taki otwór tutaj z boku, wkładamy worek i napełniamy śmietaną. I tak zrobię z pozostałymi pączkami. A jeżeli nie mamy worka cukierniczego, to możemy napełnić łyżką. I tak zrobię z pozostałymi pączkami. Oprószę cukrem pudrem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.